Cześć, moi drodzy, dzisiaj szybko chciałbym omówić tutorial, jaki jest najlepszy czytnik do plików PDF. Na przykład omówię sobie Microsoft Edge. Wyjątkowo szybki ten program do wczytywania plików PDF, to zapisywałem sobie. Uwaga, bo jak otwieracie plik PDF, to mamy też przeglądarkę w tym samym czasie, ale czytnik do plików PDF. Aha, muszę otworzyć taki bardziej wymagający plik. Posortuję to według daty. Kurde, nie mam plików PDF 2019 na drugim dysku. Biblia Warszawska. To akurat jest bardziej wymagający plik. To jest... O, tu akurat dosyć szybko chodzi Contents. Mamy tutaj Księgę Kapłańską, Księgę Liczb. Nie wiem, czy jest miniaturek podgląd. Nie jestem pewien. Tego wam nie powiem. Two pages. Możecie mieć dwie strony włączone. Albo jedną. O, co to jest? Dopasowanie do widoku tu. Microsoft Edge 94 powinien chodzić wam na Windowsie 8.1, także używam wersji 94. Uwaga, jak chcecie zainstalować ją, bo musicie odinstalować starą wersję, najlepiej programem CCleaner. I tu jest taka opcja Tools, Uninstall, bo wtedy będziecie mogli pobrać nowszą wersję jako instalator i zainstalować. Jeśli tego nie zrobicie, pojawi się błąd. Kurczę, nie wiem, czy ja go mam gdzieś zapisanego na dysku, bo chciałbym wam pokazać to, żebyście potem nie musieli się zmagać z tym, dlaczego ten błąd wam się pojawił, jak jeszcze nie odinstalowaliście przeglądarki. Możecie mi dać chwilę? O Holender, chyba tego nie mam zapisanego. A, już wiem, gdzie to chyba zapisałem. Sortuj według daty. PDF 2021. Nie jestem pewien, czy to zapisywałem. Kurde, nie zapisywałem tego, ale chyba mam tu. Nie, to jest inne rozwiązanie pliku. Już pokażę wam, bo mi się przypomniało, o co mi dokładnie chodzi. Windows Installer and Error. To jakiś błąd związany z Windowsem. Could not finish. Nie pamiętam nazwy. Nie. To jest chyba to. Ten błąd się wam pojawi, jak nie odinstalujecie przeglądarki Edge. Dlatego odinstalujecie starą wersję i potem nową zainstalujecie. A tutaj coś jest. Co to jest? To jest ciekawe, jeśli chodzi o to. Dobra, mamy też odwracanie widoku. Możecie za pomocą myszy przybliżać i za pomocą Ctrl. Jeszcze jest taka opcja. Co ja bym jeszcze mógł wam pokazać tu? Gładko się przewija, to najważniejsze. Zależy, jaki plik PDF, ale w każdym bądź razie to, co wam pokazałem, druga przeglądarka to jest Sumatra PDF, też spoko się z niej korzysta. Wyszła teraz wersja najnowsza. Autor to jest programista Krzysztof Kowalczyk. Continuously to znaczy, że można gładko przewijać, jak macie na przykład Biblię. Czemu ja nie mam tutaj wszystkie... Czemu ja nie mam tutaj PDF 2019 na tym samym katalogu? Wiecie co? Mam pewien pomysł. Aby nie chodzić w tę z powrotem, Biblię sobie przekopiuję tutaj do PDF-ów 2021, bo jestem taki, że ja wszystkiego po kolei szukam. O, świetnym przykładem będzie czytanie Biblii. Możecie ustawić też domyślnie, jak ma wam pokazywać, jak ma wam domyślnie powiększać 100%. I coś takiego mamy w programie, że możemy ustawić sobie na 100%, aby nam ustawiał page default layout, domyślny układ graficzny, continuous ciągły.
Pamiętaj to ustawienie dla wszystkich dokumentów. Pokaż pasek zakładek, kiedy jest dostępny. Nie, nie chcę otwierać. Remember, zapamiętaj otwierane pliki, użyj taby. O co chodzi z tym zapamiętaniem plików? Bo jak otwieracie inne dokumenty, to tutaj taby będą i musicie za każdym razem je zamykać. Jak szybko renderuję. Adobe Acrobata nie polecam. Nie polecam Acrobata. Jeszcze jest WPS Office 2020. Też dosyć dobrze działa i też jest spoko. Czyli polecam Sumatra PDF, Microsoft Edge i WPS Office 2020. Ja go nie zainstalowałem. A w sumie nie wiem, nie chciało mi się, bo za dużo miałem rzeczy zainstalowanych i potem... A nie wiem, może go zainstaluję, bo z niego też się fajnie korzysta. Chociaż powiem wam, Sumatra PDF jest naprawdę spoko. To chyba jest najnowsza wersja. Help About. Chyba to jest najnowsza wersja, moi drodzy, bo długo czekam również na nową wersję, która nie wyszła od razu. Check for updates, możecie sprawdzić. To jest najpóźniejsza wersja. Jeszcze jest wersja snapshot testowa. Albo i końcowa. Bo są tutaj też wersje, które jeszcze nie wyszły, a nad którym autor programu pracuje. A też od was zależy, bo moglibyście zgłaszać błędy o commit, czyli zatwierdzona poprawka. Tu jest, o, z października, to będę musiał to sprawdzić. W każdym bądź razie życzę wam miłego dnia.